I said the Joker is a wanted man. It makes a way all across the land. I see him sifting through the sand. So I tell you all the story about the Joker and the thief in the night.
Heja! Ludzie i ludziska! Z tej strony Recek i witam was w kolejnym odcinku z serii DiRT 2 i muszę się trochę uwijać, ponieważ stwierdziłem, że na 5 rajdów, jeden rajd 5 minut, czyli odcinek wyjdzie nam 25 minut, a ja nie chcę, żeby odcinek trwał pół godziny ponad, więc będę się musiał uwijać. I dobra, po prostu jedziemy, bierzemy samochód, w miarę szybko, Subaru Impreza może niekoniecznie, Lancer. Evo 10 wydaje fajną opcją, chociaż nie wiem, trochę za mało sterowności. Subaru Impreza WRX też nawet nieźle, chociaż też mu sterowności brakuje. Nissan... Dobra, nie, bierzemy tego Subaraka naszego do Trailblazerów i zaczynamy od razu. I jeśli zdążyliście się kapnąć, no to tak, zaczynamy rajd. Właściwie taki mistrzostwa bardziej. I mam nadzieję, że mi będzie szło całkiem przyzwoicie, gdyż nie chciałbym ponawiać parady faili z poprzedniego odcinka.
Jesteśmy w Utah. Będzie niezły odjazd.
No i zaczynamy generalnie bardzo sympatycznie od rajdu w Utah. Zaczniemy od tej naszej długiej prostej. I gra się jakoś nie zwiesiła w dziwny sposób przy Mohamedzie Sulayemie, co mnie trochę zastanawia, że tak powiem. A, to jest wariant w drugą stronę, czyli w sumie nawet lepiej, powiem wam otwarcie. I go, go, go! Jedziemy, nie ma czasu do stracenia, trzeba wygrać to. Mamy 5 wyścigów, 5 rajdów i każdy z nich będzie dla nas dość sporym wyzwaniem, dlatego lepiej by było nie popełnić nigdzie żadnego błędu i po prostu dojechać szczęśliwie do mety. O Jezu, 5 rajdów, 5 wyścigów pod rząd, to będzie już dość spore wyzwanie zarówno dla mnie, ponieważ nie dość, że będę musiał utrzymać się przy ciągłej mowie, to jeszcze skupić się na wjeździe wystarczająco mocno, abym mógł, czekajcie, bo zgubiłem słowo. Abym mógł ukończyć każdy z tych rajdów na pierwszym miejscu. O, w końcu odnalazłem z powrotem mój wątek, połączyłem go skutecznie i udało mi się uzyskać pożądany rezultat. O, właśnie. I już tutaj widzimy 3 sekundy przewagi. Uderzyłem kamień, drzwi się otworzyły. Ale na szczęście szły one w stronę reszty karoserii na tyle szybko, że zdążyły się jeszcze zamknąć. Tutaj już przed nami jest już jeden delikwent do wyprzedzenia, aczkolwiek mamy też przed sobą dwa nawroty, chociaż teoretycznie i... Sorry, nie chciałem. Boże, tyle miejsca na tych zakrętach, a ja ze wszystkich opcji musiałem wybrać taką, która sprawi, że... O Jezus Maria, znowu go biłem, przepraszam cię bardzo, ale... Sorry stary, śpieszy mi się bardzo do pierwszego miejsca i nie mogę pozwolić, aby ktokolwiek stanął na drodze do mojego triumfu.
I dobra, generalnie podziwiamy tutaj bardzo ładne widoczki, jedziemy sobie przez kanion, jest cieniście, chociaż jeśli jedziemy na słońce, to od razu się zrobi nieco goręcej, a nikt nie lubi gorąca, poza tym zaczyna się już powoli lato. Zresztą teraz jak patrzę za okno nawet, no to widać, że jest słońce, bardzo ładna pogoda ogólnie. Jest generalnie bardzo, bardzo gorąco. Nie no, ja lubię ogólnie, jak jest ciepło, ale bez przesady, no nie chcę się po prostu spalić albo ugotować sobie jajecznicy na tułowiu. The fuck właśnie powiedziałem? Dobra, nieważne, nie zastanawiajmy się nad tym po prostu. I zrealizujmy nasz standardowy cel, czyli zwycięstwo. Tylko oczywiście najpierw skupienie. Jestem szybki, jestem dokładny, jestem skuteczny. Nic mnie nie powstrzyma, nie obiję się o żaden kamień. Ale krzak mnie już jak najbardziej może obić. Dobra, to było dziwne. I teraz, proszę państwa, wyjeżdżamy z tego kanionu na tą jakże długą, prostą, która zakończy ten wyścig. I co nam teraz przyniesie rywalizacja? Jaka będzie nasza następna lokacja? Mamy 8 sekund przewagi, także na jakiś drobny błąd mogę sobie pozwolić z mojej strony, aczkolwiek nie chcę tego robić, gdyż nie wiadomo, jakie może pociągnąć za sobą konsekwencje. I już jak widzicie 240 km na godzinę, to nie jest mała prędkość! Dobra, to jest chyba trochę za duży błąd jak dla mnie, dlatego użyję flashbacku i... Tak, zgadliście, cofnę się o parę sekund w czasie i nie popełnię po raz drugi tego samego błędu. O właśnie, tak jak teraz tutaj to widać na załączonym obrazku, 200 km na godzinę, cały czas utrzymujemy tą prędkość, powoli mi już brakuje tchu, gdyż no naprawdę nawijam jak głupi praktycznie i jest to trochę niespotykane przez jakiś czas. Chociaż nie, ja jestem znany z tego, że lubię gadać, ale po prostu tak jednym tchem, żeby gadał, to jest po prostu nieprawdopodobne w moim przypadku. I pierwsze miejsce, jak najbardziej, pierwszy wyścig ukończony z triumfem.
W moim wykonaniu to wygląda tak łatwo.
Udało mi się zakończyć właśnie ten wyścig na pierwszej pozycji z dość solidną przewagą. A to dopiero pierwszy z 5 wyścigów. I teraz przenosimy się do Chin, jak widać. 3,5 tysiąca punktów doświadczenia wpada na nasze konto. I jak teraz się będzie prezentować prosta linia start meta? Jake Taylor uważa mnie za legendę.
Dobra robota.
Boże!
Udało ci się odblokować nowy zestaw barw.
Dziękuję, że mi przerwałeś na chwilę. Jestem ci trochę wdzięczny, gdyż mogłem chociaż na moment złapać oddech. I teraz... Coś mi delikatnie podpowiada, że startuję jako pierwszy, ewentualnie jako ostatni.
Stary, oto Chiny. To zupełnie inny świat.
Tak, tylko ten zupełnie inny świat może, jakby to powiedzieć, zawrócić mi w głowie i sprawić, że znowu popełnię błąd. I wbrew moim przewidywaniom nie zaczynam jako pierwszy, tylko jako praktycznie przedostatni.
Ta trasa już wiemy mniej więcej, co nam przyniesie i... Jazda, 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 jeździesz, zielone światło, gaz, dawaj gazu, gazu, gazu! Trochę mi nie wyszło, się przejęzyczyłem w pewnym momencie i nie wyszło to tak dynamicznie, jak to oczekiwałem. Boże, jedyny, jaki mi słowotok dzisiaj normalnie wszedł, nie wiem, jak to się stało, czy to, że zbierało się to jakoś, kumulowało przeze mnie, co chcę powiedzieć? Nie no, ja jakoś specjalnie nie myślałem, że co będę gadał na nagraniu. I znowu się obiłem, oczywiście tradycyjnie, zaraz mi tutaj kawałek zderzaka odpadnie, bo widać jak już dynda, taki kawałeczek. Szyba w ogóle też obita, wystarczy, że ktoś strzeli, a wątpię w to, żeby to się raczej stało. I jakby ktoś strzelił mimo wszystko, to ta szyba po prostu rozpadłaby się na pierdyliardy maluteńkich kawałeczków, które by się potem walały po całej karoserii i jakby do tego wszystkiego było mało, to istniałoby drobne zawsze, ale zawsze by istniało prawdopodobieństwo, że te kawałki by kogoś zraniły. I już 4 sekundy przewagi mimo takiego błędu, który spowodował, że moje Subaru już nie wygląda tak pięknie. I tutaj już widzimy Mohameda Ben Sulayema, który wystartował tuż przed nami. Oczywiście planuję go wyprzedzić i tym razem to wyprzedzenie przebiegło znacznie bardziej pomyślnie niż poprzednio, na poprzedniej trasie. I teraz długa asfaltowa droga nas czeka. Przy okazji możemy podziwiać ponownie ładne widoczki. Himalaje to nie są, ale z drugiej strony, no trzeba przyznać, że to też się ładnie prezentuje. Generalnie, jak już to parę razy powiedziałem, DiRT 2 prezentuje się naprawdę świetnie jak na rok 2009. Boże, powiem nawet, że wygląda znacznie lepiej niż niektóre gry z obecnego okresu. Niestety przykładów nie jestem w stanie podać na chwilę obecną, gdyż musiałbym się trochę dłużej zastanowić, pomyśleć i przywołać do głowy gry, które wyglądają naprawdę nie tak dobrze jak DiRT 2 chociażby. Chociaż gdybym się postarał, to może jednak by mi coś padło, jakiś jeden, może dwa przykłady do głowy. I dobra, teraz może lepiej się bardziej skupię na tym, żeby pomyślnie zaliczyć te tutaj ostre zakręty, praktycznie nawroty. Tym razem przyznam otwarcie, że nie używałem hamulca ręcznego, gdyż stwierdziłem, że w sumie po co? Skoro nawet mogę się wyrobić na zakręcie, bez konieczności używania go. I tym samym zyskam kolejne cenne sekundy. I być może nawet zbliżę się do kolejnego przeciwnika. Kurczę, no to już będzie drugi mój wyprzedzony przeciwnik na tej trasie i kto wie, czy nie będzie to nawet trzeci, chociaż jest bardzo małe prawdopodobieństwo, że tak się stanie, że wyprzedzę nawet tego trzeciego delikwenta przed nami. Ale z drugiej strony spróbować zawsze warto. Pamiętam tutaj, że w tym momencie zaliczyłem bardzo efektowną beczkę i nie chcę tego powtórzyć. No i tutaj mój przeciwnik Colin McRae R4 mnie wyprzedził, jednakże niestety długo się nie nacieszył Tym faktem, gdyż ponownie na tym zakręcie go wyprzedziłem i kto wie, być może nawet spróbuję przyatakować tego tutaj pana i chyba nawet powiem wam, że to się uda. Oj, jeśli tylko wdepnę gaz do dechy, to jest bardzo duża szansa, że to się uda i właśnie przeprowadza ten manewr w dość agresywny sposób i uszkadzam sobie koło, ale z drugiej strony udało mi się przebić przez trzeciego mojego rywala i jest już meta i 3 minuty 13 sekund. Plus jeszcze efektowny obrót 180 stopni, pierwsze miejsce zdobyte. Już mamy 20 punktów w klasyfikacji generalnej.
Żałuję, że to nie ja wygrałem. Dobra robota.
Może gdybyś nie miał na nazwisko Warga. Boże, nie czepiajmy się nazwisk. Naprawdę, czepianie się nazwisk to już jest naprawdę rzecz poniżej pasa taka. Nie, nie, to nie jest rzecz poniżej pasa, to jest cios poniżej pasa, bo rzecz poniżej pasa to zaraz automatycznie komuś się załączą dziwne skojarzenia i powie, że jestem jakimś zboczeńcem, perwertem czy innym jakimś skrzywieńcem psychicznym. No jak widzimy ładnie, 20 punktów, drugi... Osoba zajmująca drugie miejsce ma 16 punktów, także jeszcze nie możemy się czuć bezpiecznie, a teraz Maroko, na które mam oko jak zawsze.
To Maroko. Asfalt jest nieznośny, a nawierzchnia sypka. Powodzenia.
I wow! Kamera się postanowiła skupić na mnie, w końcu, po raz pierwszy albo drugi. Nie wiem, chyba po raz pierwszy się postanowiła skupić właśnie na mnie i pokazać, że ja tutaj coś znaczę. Kurczę, no jestem z siebie taki szczęśliwy, że ktoś dostrzegł moje starania, że moje ambicje dostrzegł ktoś i postanowił pokazać mi jako tego szczególnie ważnego zawodnika. Kurczę, no naprawdę cieszę się z tego powodu. I teraz może jednak zamiast skupiać się na tym, że ktoś się na mnie skupił, skupiać się na mnie, że ktoś się na mnie skupił. No naprawdę, to brzmi doprawdy legitnie. Seems legit, chcę się powiedzieć. I dobrze, teraz zakończyła się część asfaltowa, przynajmniej na tym sektorze i... O mój Boże, kamień, nie zauważyłem go kompletnie! Na szczęście nic się nie stało i mogę spokojnie kontynuować ten oto rajd. Ale z drugiej strony czyha już na mnie teraz kolejne zagrożenie w postaci serii nawrotów, które mam nadzieję, że nie sprawią mi jakiegoś szczególnego problemu i zaliczę je bez najmniejszego problemu i już sekunda przewagi, nie jest to dużo, także trzeba będzie spiąć pory i sprawić, że ta przewaga się skutecznie powiększy. Generalnie widziałem, że tam ktoś popełnił błąd na tym zakręcie, którego ja oczywiście nie popełniłem, także już jestem parę metrów bliżej do tego delikwenta w Subaru Imprezie, jak nie mam. To było trochę bardzo mocno ścięty zakręt, trochę nieuczciwie przyznam, aczkolwiek no, skoro nikt się nie czepia, to chyba jest to dozwolone zagranie, czyż nie? I tak, kolejny nasz przeciwnik, już się zbliżam do niego niebezpiecznie. On już po prostu czuje mój oddech na swoim karku. SMS-a dostałem, ale niestety nie mam czasu, żeby go odczytać. Boże jedyny, muszę wyciszyć telefon. Mam nadzieję, że to nic ważnego. Boże, nie chciałem włączać Wi-Fi!
Dobra, przepraszam bardzo, ale muszę sobie pozwolić na chwilę przerwy. I chyba to jest jakaś ważniejsza sprawa, gdyż... No już widzę po treści SMS-a, nie będę wam czytał tego. Po prostu zrobię tak, że zrobię szybkie cięcie i zaraz do was wrócę. Telefon został wyciszony. Ja już mogę mniej więcej ogarnąć wszystko na spokojnie. To, co miałem napisane w SMS-ie, to odpowiedziałem na tego SMS-a. Ale kto by się przejmował tymi moimi SMS-ami? Zły przycisk w ogóle wcisnąłem, bo chciałem zrobić flashbacka właśnie tutaj. I teraz już w końcu wyprzedzić tego oto pana przeciwnika. Zatem z drogi, gamonio! Kurczę no. Myślałem, że ten SMS i ta ogólna przerwa w nagraniu sprawi, że moje flow trochę jakby ubędzie, ale coś podejrzewam, że jednak tutaj nic nie ubyło, czyli... Oj, chyba będziecie musieli się dalej użerać z moim słowotokiem. O mój Boże, naprawdę współczuję waszym uszom, że muszą wysłuchiwać takich głupot w moim wykonaniu. Tutaj demoluję w ogóle wszystko dookoła. Nie patrzę kompletnie, co się tutaj dzieje. Jesus Christ, naprawdę, co ja robię? Powinienem jeszcze okno zamknąć, bo jeszcze sąsiadów irytuję. W sumie mogę zrobić to nawet teraz. Ja rozumiem, że lato, że duchota, ale bez przesady, no. Sąsiedzi nie muszą też wysłuchiwać moich durnot, co ja tutaj wygaduję, bo jeszcze będą się na mnie patrzyli przez okna i mówić sobie: Boże, jedyny, co za dziwak z tego tutaj mojego sąsiada. Gada do monitora, gada do mikrofonu jakieś bzdurne rzeczy. Boże, 5 sekund przewagi. O Jezus Maria, normalnie aż strach pomyśleć, co by było jakby... W sumie to chyba powiedziałem teraz tylko to rzeczywiście, tylko po to, aby właśnie zachować ciąg słów. Ale naprawdę, co by sobie sąsiedzi pomyśleli, gdyby usłyszeli tylko to, co ja tutaj mówię? Może po prostu jednak się skupię na komentowaniu gry albo coś w tym guście. Bo wiecie, no jednak mimo wszystko wypadałoby... Jezus Maria, już prawie kończę trasę, nawet się nie skapnąłem. Jesus Christ, naprawdę. Ten czas leci tak szybko, że po prostu nie wierzę w to, co się tutaj dzieje. Autentycznie. Okej, tu było parę pułapek wodnych, na szczęście zaliczyłem je pomyślnie i już meta! I się rozbiłem tuż przed metą. Boże, jedyny tyle przegrać! Jezus Maria, dosłownie... Moment, przeanalizujmy to. Tak, tutaj już chciałem zaszpanować. Tutaj, że niby skoszę to skutecznie, ale z drugiej strony coś mi nie wyszło i szyba się tutaj rozbija. Nie było tutaj jakichś szczególnie poważnych obrażeń, aczkolwiek wpłynęły one na moje auto dostatecznie mocno, dostatecznie w tak porządny sposób, ale czekajcie, czekajcie. Nie, przeanalizujmy to. I dobra, wygląda na to, że możemy cofnąć dopiero teraz. O! I teraz zrobimy to po ludzku, na spokojnie! 3 minuty 3 sekundy.
Niby powinienem się uwijać, ale z drugiej strony teraz postanowiłem się zająć głupotą dla odmiany i pierwsze miejsce oczywiście. Wiem, rajd samotników, wiem, łatwizna, ale z drugiej strony co poradzę.
Dobra jazda.
Odblokowałem akurat ten puchar, więc no wypadałoby go wykonać na odcinku i pokazać wam kolejny kawałek gry. I ponownie wracamy teraz do Utah i 3000 punktów doświadczenia, Boże jedyny! Jak to doświadczenie teraz powoli leci, ale z drugiej strony założę się, że jak ukończymy ten puchar, ukończymy te mistrzostwa, to doświadczenie oraz gotówka spłynie nam takim potężnym potokiem, że po prostu to się nie będzie w głowie mieściło.
Hej, stary, to naprawdę piękny start. W Utah zawsze się czuję wolny.
I niestety, ale zagłuszam tego, co tutaj przedstawia nam lokalizację.
A więc to jest numer jeden, z którym trzeba wygrać.
I tym razem kamerzysta nie skupił się na mnie, tylko ponownie na Sulajemie.
Muszę przebić te dzieciaki, na pewno wam się przyda.
Nie wiem kompletnie z jakich przyczyn, gdyż on ostatni raz skończył na dość niskiej pozycji. I mógł jedyne co zrobić, to podziwiać moją skillową jazdę. Zresztą teraz będzie on miał więcej okazji do tego, gdyż prawdopodobnie go wyprzedzę teraz. I jazda, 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 jedziemy! Już czwarty wyścig przed nami, jedziemy, zaczynamy od tej długiej, prostej tym razem i... Tym razem jedziemy odwróconą wersją tej trasy i w ogóle zaliczamy już hopkę na dzień dobry, Boże jedyny! Dobrze, że to nie wpłynęło jakoś znacząco na mój samochód, że nie sprawiło, że on się obrócił w jakiś dziwny sposób albo że nie wylądował na czterech kołach. Właśnie mój samochód wylądował na czterech kołach i się z tego niezmiernie cieszę. Gdyż to mi zagwarantuje maksymalną sterowność, prawie bym uderzył w ten kamień i bym rychło zakończył swoją przygodę z tym wyścigiem, chyba żebym użył flashbacku, których mam ponownie 3. I już go marnuję w dość głupi sposób. Dobrze, teraz spokojnie i okej, teraz można użyć bezpiecznie flashbacku. Jest to mniej więcej nawiązanie do napisu można teraz bezpiecznie wyłączyć komputer. Boże, jest to jeden z tych tekstów, które kwalifikuje się do kategorii gimby nie zdają. W sumie ja przeżyłem gimnazjum, ale z drugiej strony nie żyłem w takich czasach, żeby właśnie móc widzieć ten napis, że można bezpiecznie wyłączyć komputer. Ja już się wychowałem w czasach, kiedy to właśnie można było spokojnie wyłączyć komputer, kiedy się chce, kiedy ma się na to ochotę. I nie wiązał się to z jakimiś poważnymi konsekwencjami i niestety nie zauważyłem tego kamienia.
Powodzenia następnym razem.
A może to jednak to krzak mnie tutaj zniszczył? Nie wiem, nie będę tego sprawdzał. Tym razem nie chcę się aż tak mocno wgłębiać w to, co się stało tutaj teraz w tej chwili. Tylko chcę po prostu przewinąć nieco czas i zaliczyć ten zakręt nieco szerzej, ale za to bezpieczniej. Gdyż nie chcę już marnować trzeciego flashbacku, który być może mi się niezmiernie przyda i uważajmy generalnie na krzaki. Krzaki są złe. Krzaki robią krzywdę samochodom, sprawiają, że one się niszczą i eliminują kierowców z dalszej rywalizacji w rajdach. Chyba że skorzystają z systemu Super Rally, ale to z drugiej strony daje 5 minut przewagi i właśnie o tym mówiłem przed chwilą. Chyba zaraz będę musiał albo powtarzać wyścigi. Zróbmy może taki randomowy flashback właśnie w tym miejscu. Pojedźmy może spokojniej dla odmiany. Mam 30 punktów, nic się nie stanie, jeśli zajmę drugie miejsce. Chociaż z drugiej strony wolałbym, aby to była pierwsza pozycja, gdyż jak wiecie, no to da nam więcej punktów i coraz większą przewagę. Będziemy ją skutecznie powiększać.
I generalnie będzie wesoło. Okej, straciłem trochę poprzez moją bezpieczną jazdę, ale z drugiej strony wciąż jestem na prowadzeniu, z czego jak najbardziej się cieszę. Startuję przedostatni, okej, czyli nie muszę się jakoś specjalnie obawiać, czyli tutaj wszystko będzie mniej więcej już ustalone, jak tu klasyfikacja będzie wyglądała, czyli... Więc może lepiej będzie, jeśli się utrzymam tutaj w stawce, że nie będę wyprzedzał właśnie tutaj Mohameda. Moment, Mohameda? Tak, Mohameda, już poznaję jego karoserię, jego blachy, tutaj jego lakier, jego malowanie samochodu. Poznaję to wszystko, jeszcze trochę zaraz poznam go nawet po wyrazie twarzy. Ogólnie właściwie nie tyle co po wyrazie twarzy, bo ten się może w każdym momencie zmienić, ale mam tutaj bardziej na myśli fizjonomię jego twarzy, że tak, te charakterystyczne policzki, ten nos, te oczy, usta, wszystko co się składa na jego twarz, wszystkie elementy składowe jego wizerunku. I 7 sekund przewagi, Jezus Maria, no naprawdę, w jeden moment, w ciągu jednego punktu kontrolnego, powiększyłem swoją przewagę aż o 6 sekund. Jesteście w stanie w to uwierzyć? Bo ja jestem tak trochę w szoku, mimo wiary w swoje umiejętności. Fuck, ktoś mi tam zasugerował, że powinienem na brutalnym jeździć, ale z drugiej strony, jak się idzie w nieznane, to lepiej nie ryzykować i goddammit! Goddammit! Uszkodziłeś mi koło, gamoniu, będziesz to naprawiał! Obiecuję ci, że cię znajdę i będziesz naprawiał to moje uszkodzone koło przed ostatnim rajdem, a pewnie byś tego nie chciał, ale z drugiej strony, co mnie to interesuje? Ty to uszkodziłeś, więc ty to będziesz naprawiał i kamień, uważaj ostrożnie i niestety, ale to jest koniec mojej przygody z tym odcinkiem specjalnym. I muszę niestety, ale powtarzać to od nowa. Mam tylko nadzieję, że to mi zleci w miarę szybko, albo ewentualnie zrobimy tak, że po prostu przewinę ten rajd, żeby poleciał wam nieco szybciej.
I już wracamy z powrotem z czasem 3 minuty 1 sekunda. No właściwie 2 sekundy, ale z drugiej strony... No to była tam praktycznie sekunda z dużym, bardzo dużym hakiem. Takim hakiem, że prawie były te 2 sekundy właśnie.
Widowiskowa jazda.
I dobra, kolejne 10 punktów bardzo ładnie na naszym koncie. Jezus Maria! Boże jedyny, co we mnie wstąpiło? Po prostu powiem wam otwarcie, że dawno takiego słowotoku na nagraniu nie miałem. Autentycznie! Mohamed Ben Sulayem uważa cię za legendę, Boże.
Niesamowite. Właśnie udało ci się odblokować nowy zestaw barw.
Jezu, zawsze marzyłem o białym Nissanie 350Z. To prawdy, moje marzenie się spełniło, czuję się spełniony. O, teraz w sumie to mogę nawet zająć ostatnie miejsce i pojechać sobie tak po prostu na pałę.
Hej, stary! Witaj w Chinach. To jest kierowca, którego trzeba pokonać w tym wyścigu.
Wow. Fascynujące.
Kto tego dokona? Boję się, że nikt. Pokażcie mi, że się mylę.
Ja dokonam. Na 99% będę to ja. Ja właśnie pokonam tego Mohameda Ben Sulayema. Właściwie to już go pokonałem, ale z drugiej strony zachowajmy dramaturgię. I jedziemy ponownie. Tym razem z powrotem. Trasą chińską. Już ostatni wyścig tutaj w tym rajdzie. Już bardzo się cieszę, że właśnie kończymy ten rajd i mój słowotok chyba odpuszcza już. Jezus Maria, jak ja się nagadałem podczas tego odcinka i przez to właśnie popełniam błąd. Boże, jedyny. Naprawdę nie wiem, czy się cieszyć, czy się martwić, że właśnie już nie jestem aż taki wygadany jak przez ostatnie 15, 20 minut. Nie wiem, teraz jakoś specjalnie nie widzę. Zresztą, kto by się przejmował tym, ile ja gadałem? Gadałem, gadałem, ale o czym to już nieco inna kwestia. <laughs> Jezus Maria, naprawdę. Kurczę blade, no. Przyznajcie sami, że autentycznie dawno takiego słowotoku nie miałem. Tak, zazwyczaj słynę z tego, że jestem gadułą, ale żebym był aż takim gadułą, jak jestem dzisiaj? Jesus! Nie wierzę w to po prostu. Chociaż może to jest spowodowane tym, że już praktycznie mam edukację za sobą, że skończyłem liceum, jestem po maturach. No właśnie, powinienem nagrać jakiegoś audiologa na temat moich wrażeń z matury i podzielić się właśnie z nimi. Kurczę, no może nawet skorzystam z okazji, zaraz się po nagraniu Dirta dwójki wezmę właśnie za tego audiologa. Kurczę no, bo skoro mam takie dobre flow, to wypadałoby z niego skorzystać, czyż nie? I jakość materiałów się podniesie, i więcej ludzi przyjdzie oglądać mój kanał, i będę miał więcej widzów, i będę miał więcej wyświetleń, więcej łapek w górę pod filmami, i będę popularniejszy, i być może nawet jakaś większa sława YouTube'a mnie dojrzy, i zaoferuje mi być może jakieś wspólne nagranie, i być może się wybije, i być może się sprzedam. Nie, już się sprzedałem. <laughs> Nie no, reflinki to jednak to jest pewna sprawa, która To jest jednak sprawa, która nie wiem, nie jest godna zignorowania. W sumie nie tyle co nie jest godna, co po prostu nie można jej zignorować po prostu takiej sprawy. 11 sekund przewagi. Okej, czyli tak czy strak na luzaku już wygram ten wyścig, chociaż nie, to jest dopiero połowa tego wyścigu, czyli jeszcze wszystko się może zdarzyć, panie i panowie. Jeszcze tutaj nie zaznaczajmy kropki na D, nie naciskajmy długopisu na kartce papieru, nie róbmy właśnie tej kropeńki, bo jeszcze wszystko się może wydarzyć. Mogę jeszcze zmarnować dwa flashbacki w głupi sposób. Mogę jeszcze potem trzeci raz się rozbić, co wyeliminuje mnie z rajdu, chociaż gdybym się właśnie wyeliminował, to tak czy strak by się nic nie stało. Zdobyłbym tam jeden punkt, ale z drugiej strony i tak bym osiągnął zwycięstwo, gdyż matematyka jest bezlitosna. I to by wszystko wyraźnie stawiało na to, że moje zwycięstwo byłoby pewne i ja bym odebrał ten puchar. Kurczę, no właśnie, będzie jakaś animacja ciekawa, że jako że ukończyłem rajd?
Ten wyścig daje w kość.
Aj tam daję w kość, przesadzasz, dziewczyno. O patrz, jak ja na luzaku do tego podchodzę. Tylko proszę, zrób mi trochę miejsca, bo chcę cię wyprzedzić. Dziękuję bardzo, że łaskawie zwolniłaś trochę i pozwoliłaś mi zająć lepszą pozycję do wygrania tego rajdu. W sumie to ja już naprawdę zmierzam tylko po zwycięstwo! Chyba że najpierw się rozbiję i J. Taylor mnie znowu wyprzedzi, a... Kurczę, no może by zrobić taką wymianę pozycji, taki pozycjoning, taka wymiana. Kurczę, no to byłby dość ciekawy manewr. Kurczę, no generalnie to dościgam tego jeszcze jednego kolesia, ale niestety już go nie dogonię. Gdyż już jest linia mety 3 minuty 17 sekund, czyli same wyścigi zajęły nam łącznie jest tak 17 minut, 18. Nie wiem, musiałbym przeanalizować poprzednie wyścigi, ale nie no, pewnie jest już tak z 20 minut nagrania.
Udało ci się.
I tak, udało mi się oczywiście. I idziemy odebrać nasze zwycięstwo, czyż nie? Kontynuuj, 50 punktów, pięknie. 33 tysiące punktów doświadczenia. Cieszę się z tego, 21 poziom. Jej! Ile kasy w ogóle?
Mam dla ciebie cały wachlarz nowych barw.
O, dobre barwy, dobre, dobre.
Tutaj masz fajną brykę. Udało ci się odblokować bolid Dallenbach Open Wheeler.
Wow, 175 tysięcy, jeszcze nowy samochód. Boże! Trzeba więcej tych eventów pozaliczać, bo są...
O rany, fantastycznie! Jesteś zwycięzcą World Tour.
Jesus, naprawdę!
Popatrz na wszystkie te zawody, masz już niezłą renomę.
Warto to robić. 800 tysięcy, co ja z taką kasą zrobię? Najlepsze miejsce pierwsze, oczywiście. Dobra, co my tu jeszcze mamy? Raid, Land Rush, Rally Cross, rajdy klasyczne. A to jest raid, czyli ten rajd terenowy. Tu są rajdy klasyczne.
Kurczę, no to trzeba się będzie zajmować po kolei kolejnymi rzeczami. Podobno dostałem cynk, że na jakimś wyścigu Land Rush, musiałbym sprawdzić jeszcze w komentarzach dokładnie lokację tego wyścigu, że da się zrobić jedno wyzwanie, które by polegało na zrobienie, na wyprzedzeniu wszystkich moich rywali. 3 okrążenia, nie, Trailblazer nie, Land Rush. O, chyba ktoś miał na myśli ten wyścig, 8 okrążeń. No to zrobimy sobie to wyzwanie za tydzień, ale w tym odcinku to już by było na tyle, także ludzie i ludziska, wygraliśmy wyścig, właściwie World Tour, wygraliśmy te mistrzostwa, to na kasy spłynęła nam na konto i trzeba będzie już jakoś spożytkować, także cóż powiedzieć więcej, dziękuję wam za uwagę, to był DiRT 2, ja jestem Recek, moje gardło pada, trzymajcie się i czołem!